Dzień trzeci. Kompleksy. Kolejny temat, który bardzo chciałem poruszyć, mianowicie kompleksy. Od naprawdę długiego czasu mam styczność. Powiem więcej, sam byłem w nich pogrążony przez naprawdę długi czas. Budowa ciała, wzrost, et cetera. Jednak w pewnym momencie do człowieka powinno dotrzeć, że wszystkie kompleksy, które sobie wmawia, są tak naprawdę bez sensu i opierają się jedynie na porównywaniu z drugim człowiekiem, co już samo w sobie jest bez sensu. Mówienie rzeczy w stylu ale on ma albo ale ona ma. Każdy człowiek jest inny, ale to jest właśnie piękne. Nikt nie powinien czuć się źle przez to, co widzi w swoim otoczeniu dalszym lub bliższym. Lub w mediach, które kreują odrealnione kanony piękna. Człowiek sam powinien decydować o tym, jak chce wyglądać. Jeśli wydaje ci się, że siłownia to dobra opcja, to czemu nie? Jeśli wolisz inne metody, droga wolna. Ale to zawsze powinna być twoja decyzja. Najważniejsze jest to, żebyś ty akceptował, akceptowała siebie, niezależnie od presji tłumu. Bo pamiętajmy o tym, że każdy człowiek ma jakieś rzeczy, które go gryzą, ale to nigdy nie są powody do tego, żeby się przejmować. Bo jeśli chcesz zmienić swoje życie, wystarczy trochę motywacji, która powinna wyjść od ciebie.